Witam w kolejnym dniu Vlogmas. Dzisiejszy poranek zaczęliśmy od pielęgnacji, od kąpieli, od zrobienia maski na włosy, czego ja kompletnie prawie totalnie nie robię. Pielęgnacja twarzy, kremik jeden, kremik drugi, kremik pod oczy zaraz nam wejdzie. Wszystko po kolei, ładnie, pomalutku, z kawą w międzyczasie, ponieważ to jest wolny dzień od pracy, więc jak wstaję, to staram się zrobić wszystko pomału, powoli, dokładnie. Dzisiejszy dzień będzie bardzo busy, dlatego trzeba zrobić obiad, żeby sobie wszyscy domownicy dokładnie pojedli. Dzisiaj będziemy na meczu Milana, pójdziemy zobaczyć jarmark bożonarodzeniowy u nas w Gliwicach, jak to wygląda. I ubierzemy również naszą choinkę. Trzeba ją też najpierw ogarnąć, więc najpierw musiałam ją całą odplątać, umyć dokładnie, przesadzić do większej doniczki, ponieważ w tej co była, to nie mogła pozostać, bo źle by skończyła. Tak też właśnie zrobiłam, umyłam ją dokładnie, potem mój mąż zaczął sobie szykować śniadanie, naszykował też przy okazji dziecku, więc super, nie musiałam nic robić. Ja wstawiłam wodę na herbatę, na kawę, no i później trzeba było po tym wszystkim posprzątać i następnie oczywiście co? Makijaż, suszenie włosów, także zostańcie ze mną do końca dzisiejszego vlogmasu i zobaczcie, co jeszcze dzisiaj nam się przytrafi.
Podkładu z Catrice. I ja mam akurat numerek zero trzydzieści, bo jestem teraz bledziuszkiem, więc wydajemy pod oczy. Tak, zamiast używania korektora używam pod oczy podkładu. Nie widzę w tym totalnie nic złego. Wydaje mi się ogólnie, że korektor jest to wytwór marketingowy. Może jakbym miała, nie wiem, z jakiejś zajebistej firmy ten korektor, to bym go używała. Ciężko mi powiedzieć, być może. Ale nie posiadam na ten moment żadnego i nie jestem fanem masek. Dużo podkładu w ogóle sobie nałożyłam, coś mi nie poniosło. Bo dużo, za dużo. Nie lubię takiej maski na twarzy, więc już odwróciłam gąbeczkę na drugą stronę. W ogóle to nie miałam takiego okresu, żeby sobie mm, gąbeczką pudrować buzi. To mam za mało na brodzie. Ale od pół roku, może jakoś coś takiego, to sobie mm, puder nakładam właśnie gąbeczką.
Przypudrowuję sobie buzię. Nie wiem, skąd to wzięłam. Bo, znaczy nie wiem, skąd to wzięłam. No ogólnie wzięłam to z makijażu jakiś z internetu, czy tam z TikToka, jak dziewczyny się malują. To na pewno. Ale nigdy nie byłam za tym i wydawało mi się, że źle się tak maluje. Ale jakoś tak raz, drugi, trzeci spróbowałam i mi się nawet wydaje, że się dłużej makijaż utrzymuje. Nie wiem. Jakiś jest taki bardziej świetlisty. Pamiętajcie o tym, żeby na skroniach rozcierać podkład. Naprawdę pamiętajcie o tym, bo później wygląda to dziwnie. Tu mam jakiegoś koło okresu albo po okresie czasami takie coś wyskakuje. Nie wiem dlaczego. Zrobię sobie kawkę na wynos w moim mm, kubeczku ze Starbucksa i idziemy dzisiaj na mecz Milana. Milan dzisiaj będzie grał, więc idziemy na jego mecz i będzie, mam nadzieję, fajnie. Zabawa. No ale najpierw czas jeść obiad, więc zostawiłam już właśnie ziemniaki. Zaraz jak się tylko pomaluję, to wysuszę włosy i wstawię mm, rybkę, żeby się już smażyła rybka. A widzicie? Mam, aha, puder mam z Rimmela Stay Matte. To jest mój ulubiony puder, naprawdę uwielbiam go. I ja mam zero zero jeden, ten transparentny odcień. No, uwielbiam. I właśnie sobie tak robię. Normalnie pocieram sobie to i sobie wtedy daję puderek. Lubię ten efekt. Naprawdę wydaje mi się, że się dłużej utrzymuje makijaż. Nie wiem, czy to jest tylko takie złudzenie, że on tak lepiej wygląda, fajniej. O Jezu. Ja tak zawsze matowię buzię. Nie przekonałam się jeszcze do tych produktów mokrych, więc może wszystko przede mną, nie wiem. Też nie kupowałam nigdy nic. Miałam tylko raz y, w sticku y, róż, ale y, jakoś się nie przekonałam. Może trafiłam na jakiś nie za fajny po prostu, już nie pamiętam nawet z czego to było. Więc no nie. A teraz nie wiem. Jakoś nie kupowałam tych produktów już później, więc nie wiem. Musiałam sobie kupić i może bym się przekonała. Macie może do polecenia jakiś y, bronzer do konturowania, jakiś róż. Jak macie coś do polecenia, to mówcie, co jest fajnego i co się fajnie sprawdza. Ja nigdy na mokro się nie malowałam, może bym zaczęła? Może to nie jest taki głupi pomysł. Jedynie co, to tutaj sobie robię tak o, żeby nie mieć jakichś zacieków, jak to się mówi, to sobie tak robię. Dobra. Strasznie mi przeszkadza ten bąbel tu.
O, ale nic z nim nie zrobię, nawet bym ja powiedziałabym, że w kamerze jest większy niż w rzeczywistości. No ale okej, dobra, co my dalej mamy? Bronzer. Mój makijaż jest naprawdę bardzo szybki. Jedynie co, to tak. Przed suszeniem włosów yy, robię sobie makijaż, dlatego że jak wysuszę włosy, to podczas tego ciepła mam wrażenie, że ten makijaż tak siada na tej twarzy, on się tak osadza, wtedy ładnie wszystko widać. Jak wysuszę włosy i je zrobię, to dopiero wtedy maluję sobie brwi i rzęsy i usta i koniec. I to jest mój cały makijaż. Ja jakoś makijaż to jest bardziej dla mnie do trochę upiększenia siebie i trochę i tyle, a nie do tego, żeby się zakryć pod tym makijażem. To nie. W ogóle. Eee, mam z Eveline bronzer, ale już tutaj chyba w ogóle nic nie widać na tym bronzerze. To jest dwa czekolady cake. Ale już chyba nic nie widać tutaj normalnie. I zawsze też robię tak, że biorę na pędzel dużo i biorę tutaj skroń i mocno tak robię. O, bo ja lubię, jak to się tak wszystko razem jeszcze trochę zblenduje i jest takie fajne. O, możecie zobaczyć teraz. I wtedy jest tak ładnie e, to czoło w, jak to się mówi? Konturowane. Nie jest takie, że macie dwa placki jakieś, tylko jest ładnie wykonturowane. O, od razu inaczej wygląda. No. Tutaj robimy tak samo. Naprawdę mój makijaż to nie jest nic specjalnego, serio. Ja nie robię jakichś, nie wiem jakich makijaży. Pójdziemy dzisiaj zobaczyć na żywo tę dużą choinkę w Gliwicach. Jestem taka ciekawa, jak wygląda ta choinka na żywo. Wczoraj ją widziałam tylko, jak przyjeżdżaliśmy. Ale już ją chcę zobaczyć na żywo. Nie, nie robię dużych makijaży, powiem wam. Jak wychodzę gdzieś z dziewczynami, czy w ogóle gdzieś wychodzę, to, to wtedy robię taki full make-up. Daję trochę więcej podkładu, staram się bardziej, żeby to rozblendować, żeby ten podkład dobrze wyglądał. No to tak, ale tak na co dzień to, to tak po prostu się maluje i nara. Nic specjalnego. Lubię tylko po prostu rozetrzeć to wszystko, a nie lubię, jak to jest nieroztarte i po prostu człowiek dziwnie wygląda, jakby miał takie ciastko na buzi czy coś. Do tego nie lubię efektu. I kontur nosa to jest delikatnie użyję bronzeru i teraz robię sobie tak, tu tak, Naprawdę nic specjalnego. I to jest moje wielkie konturowanie nosa. Teraz jeszcze sobie to rozetrzemy. Super. Koniec. I jeszcze sobie tutaj daję. E, właśnie zapomniałam o tym. Tu sobie w kąciki daję ten e, jasny puder, żeby sobie tak rozświetlić. Wam to pokażę. O, tak sobie daję trochę więcej. Rozcieram i one są wtedy takie rozświetlone. Oczywiście to się wszystko zaraz ułoży na tej twarzy, tak siądzie. No i tu mam z Douglasa mm, ten trio. Ale trzeba kupić nowy róż. Nie mam nowego różu. I po prostu jadę tu po tych kącikach z tym różem. Uwielbiam mieć róż na policzkach. Wydaje mi się, że on tak y, rozświetla buzię i robi ją taką, taką zdrowszą. Tak mi się wydaje. Trochę na nos. Nie, tak mi się wydaje, że ta buzia jest taka, taka zdrowsza, taka, taka dziewczęca bardziej. Promienna. Też mam wszystko randomowo, tak robię. I to jakoś tam wszystko robię na wyczucie, naprawdę. Wszystko. A chciałam jakieś zdjęcie sobie dzisiaj zrobić fajne na Insta, więc trochę nawet może dodam e, tego rozświetlacza. Dobra, to tyle na ten moment. Idę suszyć włosy i zaraz wracam dokończyć. I jeszcze w międzyczasie idziemy zrobić rybę, tak żeby obiad zdążyć zrobić.
A tutaj mieliśmy ślub w tym miejscu. Właśnie podjechaliśmy, bo byliśmy cztery minutki od tego miejsca. I tu mieliśmy ślub z moim mężem. Tutaj mamy zdjęcie. Wstawię Wam zdjęcie nasze. Tu mamy zdjęcie na tym tle. Wygląda, jakbyśmy w śniegu byli. Tam jest kościółek. I tam szliśmy sobie do kościółka. Mm, ale wspomnienia. Bardzo fajne miejsce, to się nazywa w Piekarach Śląskich pod skrzydłami anioła. Bardzo piękna to jest sala, jakby ktoś chciał brać ślub, to jest przepięknie. Tam jest miejsce z tyłu.
Żebyś to ustawić. Jest czasówka?
To jest taki park piękny. Nie wiem, właśnie zaraz to sprawdzę. W dwa tysiące dziewiętnastym roku braliśmy tutaj ślub. I ja sobie tędy szłam, tą dróżką i sobie szłam tutaj na dół do kościółka, bo tak sobie wymyśliłam, że, że taki kościółek będzie. Ale wspomnienia, nie byliśmy tutaj. Od czasu ślubu to nie byliśmy. Fajnie. <laughs> No.
Zna, e, jesteście razem sześć lat, a ile się znaliście?
Czyli sześć lat już.
Sześć, ale znamy się dwanaście lat razem.
No, dwanaście lat, a sześć, a sześć po ślubie.
No. Ale fajnie. <laughs> Wróciliśmy do domu po naszych wojażach, zamówiliśmy chińszczyznę, odebraliśmy po drodze, byliśmy jeszcze na takich lodach jakby w takim kołaczu, bo nam się chciało dzisiaj czegoś dobrego. A niedziela to jest dzień święty święcić, jak to mówię, więc trzeba było. Mam ochotę już się wychillować i położyć, ale niestety przede mną jeszcze rozładowanie zmywarki i załadowanie zmywarki na nowo, e, ogarnięcie trochę prania, moje dziecko się musi wykąpać, spakować na jutro i wtedy będę mogła sobie usiąść i odpocząć. Dajcie znać, jaka jakość na tej kamerze, bo ja mam bardzo wysokie oczekiwania co do tej kamery. Nie wiem, czego w ogóle mam się spodziewać po tych wszystkich nagraniach, bo na razie tylko nagrywam, nagrywam, nagrywam. Zobaczymy, jak to pójdzie w montażu. Jestem bardzo, bardzo ciekawa i naprawdę mam wysokie, ogromne oczekiwania co do tej kamery. Nie chciałabym, żeby mnie to zawiodło. No bo nagrywanie tą kamerą i jakość, jaką ta kamera ma, to jest zupełnie inny level nagrywania, komfort inny nagrywania, także to jest po prostu mega sprawa. Naprawdę ja żałuję, że wcześniej Się nie zdecydowałam na, na kupno kamery, naprawdę. Szkoda. Fajnie, mam pod spodem podgląd, więc widzę, jak widać obraz. E, kamerkę mam na górze, także no genialnie, genialnie, naprawdę jestem mega zachwycona tym. Dajcie znać, jaka jest jakość. Obawiam się, że będzie widać wszystkie moje zmarszczki, pory, niedoskonałości, bo ta kamera chyba wszystko wyłapuje. Widzieliście, byliśmy w miejscu, w którym braliśmy ślub. Dziwnie tak stanąć tam sobie, jak sobie przypomnieć, fajne uczucie. Naprawdę byliśmy tak blisko, że aż sprawdziłam to, żeby iść zobaczyć. Bo byłam ciekawa. Chciałam sobie w głowie odtworzyć to miejsce. No, dużo wspomnień. I stare w ogóle te wspomnienia, bo już dawno temu. Jestem z moim mężem dwanaście lat, a ślub mieliśmy siedem prawie lat temu. Niecałe siedem lat temu. Nie, sześć lat temu, no. To jest sześć lat temu w lipcu. Także jakiś czas temu. Dobra. Idę ogarniać to wszystko, co mam ogarniać, czyli tak zwanie ogarniać życia, czyli prozy życia. I tyle. Zrobiłam choinkę, zaraz Wam nagram przebitki. Umyta już jest wsadzona w donicę i już sobie leży na barku. I teraz czekam tylko, żeby dać dużą. I zastanawiam się, czy żywą, czy kupić fajną sztuczną, żeby była w następnym roku. Bo taką żywą, dużą, jak ja chcę, to ja też zapłacę za nią gdzieś około dwóch, dwustu pięćdziesięciu złotych. Za sztuczną, taką fajną zapłacę około trzystu i będzie już na lata. Jakbyśmy się kiedyś przeprowadzili, to po prostu postawi się ją w innym miejscu albo w innym pokoju czy coś. A taka sztuczna zawsze się przyda. Więc muszę się zastanowić właśnie, co zrobić. No, mam szesnaście procent baterii, więc daję aparat do ładowania. Nagrywam jeszcze przebitki z tej choinki, bo wygląda przepięknie na tym barku. Nigdy nie miałam żywej choinki, przyznaję Wam się. Nigdy w życiu. Takie małe te drzewka, choineczki to tak, ale takiej choinki nigdy w życiu nie miałam w domu. Mm, nawet w rodzinnym domu nigdy nie mieliśmy żywej choinki, a nawet jak była, to ja tego nie pamiętam, więc to musiało być x czasów temu. Nie pamiętam tego w ogóle. No, także nagram Wam choineczkę, to idziemy zobaczyć choinkę. Wybraliśmy się jeszcze szybko zobaczyć, jak wygląda tym razem jarmark bożonarodzeniowy u nas w Gliwicach. I wygląda bardzo fajnie, jest koło miejskie, jest karuzela, jest pełno budek, w których można coś sobie kupić. Ja osobiście polecam Wam lody, no, które są przepyszne. E, nazywają się churrosy i są w takim kręconym kółku i są trochę jakby na ciepło, można powiedzieć, przez to, że to ten kołocz tak jakby ogrzewa tego loda w środku, jest taki trochę na ciepło, szybko się topi, przepyszne. Spróbujcie sobie.
Cały jarmark bożonarodzeniowy nie jest wielki, nasz rynek nie jest duży w Gliwicach, ale jest cały zapełniony, jest kolorowo, jest tam co robić, można napić się grzańca. Bardzo piękna jest ta budka, żeby napić się tego grzańca, przepiękna. Ja wybiorę się w najbliższym czasie z moimi dziewczynami, więc sobie tam poświętujemy, wypijemy sobie grzane wino, bo wiadomo, inaczej jak idzie się z dzieckiem i z rodziną, a inaczej jak idzie się z samymi koleżankami. Także mam nadzieję, że pokażę Wam ten jarmark bożonarodzeniowy z bardziej takiej imprezowej strony.